Szczęść Boże kochani, zapraszam na naszą cząstkę różańca. Będzie to tajemnica bolesna, trzecia, cierniem ukoronowanie Pana Jezusa. Módlcie się ze mną. Jak zwykle zachęcam do komentarzy modlitewnych, do zostania z nami, a jeszcze bardziej do propagowania Różańca Świętego, do modlitwy, do modlitwy w naszych domach, w naszych wspólnotach, w naszych rodzinach. Niech różaniec stanie się znowu rodzinną modlitwą, modlitwą, której miejscem jest dom. A więc zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica trzecia, cierniem ukoronowanie Pana Jezusa. Taki obraz, jest to obraz Ecce Homo, oto człowiek, autorstwa brata Alberta Chmielewskiego. Chmielowskiego, przepraszam. Jest to święty naszych czasów. Święty, który zmagał się z wieloma rzeczami, w tym z chorobą psychiczną, ale nie o nim dzisiaj. Dzisiaj o tym obrazie. Możecie łatwo go znaleźć, wyszukując, wpisując w wyszukiwarkę Ecce Homo, święty brat Albert. I ten obraz jest uderzający. Uderzający jest to, jak wygląda. Zobaczcie, że Jezus prowadzony przed lud jest już ubiczowany, jest już wyniszczony, jest cierniem ukoronowany. A mimo to Piłat wskazuje na niego i mówi: oto człowiek. Człowiek. Zobaczcie, że pomimo tych wszystkich ran, krwi, wyniszczenia, zmęczenia, Chrystus zachowuje swoją ogromną godność, godność człowieka jako Boga człowieka. Pokazuje on, że to człowieczeństwo w nim mimo wszystko nie umarło, mimo tego wielkiego zniszczenia. I tak nawiązując do tej sceny, do tego obrazu, <clears throat> chciałbym zauważyć, że w jakiej sytuacji byśmy nie byli, w sytuacji grzechu śmiertelnego, która zgoła nie jest dobra, w sytuacji jakiegoś cierpienia, zranienia, wyniszczenia, w sytuacji może, nie wiem, tak jak bywali więźniowie obozów koncentracyjnych. Oto człowiek. Zobacz tam w hospicjum, tam w szpitalu, tam podczas choroby, ten najsłabszy, najstarszy. Oto człowiek, to dziecko w łonie mamy, ten staruszek na szpitalnym sorze, pampersie. Oto człowiek. Wszystko, co się z nim dzieje, nie odbiera mu godności dziecka Bożego, godności człowieka, która jest wpisana w niego od poczęcia aż do naturalnej śmierci, która jest prawem niezbywalnym i naturalnym, którego nie można pozbawić wskutek jakichkolwiek medycznych procedur, zaniedbań czy wprost uśmiercania.
Człowiek pozostaje nadal człowiekiem, a nawet kiedy jego ciało jest już totalnie wyniszczone, w duszy jest jeszcze człowiek wewnętrzny. To właśnie człowiek wewnętrzny w obozach koncentracyjnych decydował, czy będzie kradł i donosił, czy też będzie pomagał i odda życie jak ojciec Maksymilian Maria Kolbe za swojego brata, którego nawet nie znał. Człowiek wewnętrzny panował nad człowiekiem zewnętrznym, a przecież oboje w tym obozie, i ten, który donosił, i ten, który pomagał, byli w dokładnie tej samej sytuacji, jednak to w sumieniu zachodziły zmiany, zachodziły decyzje, które zaważą o wszystkim tym, czego dokonają. To nie sytuacja, ale to ich kształtowało, sumienie. Oto człowiek. W tej tajemnicy zapamiętajmy, że godność ludzka jest ogromna, że nie ma ona ograniczeń, ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże. Przyjrzyjmy się sobie w naszych niedoskonałościach, w naszych słabościach. Przyjrzyjmy się braciom i siostrom. To człowiek. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Błogosławionego dnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech Matka Boża zawsze ma was w swojej opiece. Trzymajcie się.